Bartek, które to było derby w twojej karierze, derby Krakowa?
Oj, ciężko teraz sobie przypomnieć, nie wiem, koło 10, 11, coś takiego, chyba siódme, które grałem.
Będziesz pamiętał jakoś szczególnie, czy były inne ważniejsze?
Na pewno będę pamiętał te derby szczególnie, ponieważ naprawdę bardzo dobrze graliśmy, byliśmy lepszą drużyną od Wisły i szkoda, że zremisowaliśmy ten mecz, bo ja myślę, że zwycięstwo się nam należało w tym spotkaniu.
Właśnie w samej końcówce mieliście dwie sytuacje, jedna kontrowersyjnie spalonej, druga Saidin Ntibazonkiza. No gdyby któraś z nich zakończyła się bramką, pewnie cieszylibyście się z 3 punktów.
No tak, no szkoda, ale na pewno mieliśmy dużo tej sytuacji, dużo strzałów, bodajże chyba <clears throat> 20 strzałów oddaliśmy, Wisła chyba, nie wiem, 5-6. Z tego jedną bramkę zdobyła. No trudno, no na pewno jest jakiś tam niesmaczek, że nie wygraliśmy tego meczu, tym bardziej, że byliśmy lepszą drużyną. <clears throat> No ale możemy być zadowoleni, bo pokazaliśmy charakter, pokazaliśmy my walkę, determinację do samego końca.